Niepokojące doniesienia w sprawie The Voice Senior. Na Woronicza mają powody do zmartwień. Mimo licznych zmian w The Voice Senior nowe wieści, które płyną z wyników badań oglądalności, nie napawają optymizmem. Program ogląda sporo mniej widzów niż przed rokiem. Czy to chwilowa zadyszka, czy początek dłuższego trendu? W gmachu przy Woronicza mają powody do zmartwień. W styczniu wystartował nowy sezon odmienionego programu T V P The Voice Senior. Władze stacji z Woronicza zdecydowały się wymienić cały skład trenerski. Nowymi jurorami zostali Robert Janowski, Małgorzata Ostrowska, Andrzej Piaseczny oraz Tatiana Okupnik. Zmiany nastąpiły także w gronie prowadzących program. Swoje stanowisko utrzymała wprawdzie Marta Manowska, ale dołączył do niej nowy partner, Robert Stockinger, który jeszcze chwilę temu był gwiazdą T V N. Nie zmieniło się jedno, w programie nadal występują seniorzy, których talent nieustannie porusza i potrafi zaskoczyć widzów oraz trenerów. Niepokojące wieści w sprawie The Voice Senior nadeszły znienacka. To nie były plotki. Najnowsze dane oglądalności, które płyną z pracowni Nielsena, nie napawają optymizmem. Wszystko wskazuje na to, że widzom T V P nie do końca przypadły do gustu zmiany, które zaszły w nowej edycji The Voice Senior. Program ogląda średnio jeden i czterdzieści dwie setne miliona widzów. To mniej niż w ubiegłym roku, kiedy średnia oglądalność muzycznego show po trzech tygodniach wynosiła około jeden i siedem dziesiątych miliona odbiorców. Jak dotąd najmniej widzów, średnio jeden i trzydzieści sześć setnych miliona, śledziło premierę szóstego sezonu The Voice Senior. Dwa kolejne wydania miały niemal równą oglądalność, która plasowała się na poziomie jeden i czterdzieści cztery setne miliona i jeden i czterdzieści trzy setne miliona widzów. Krytyka pod adresem nowych jurorów The Voice Senior. To nie koniec zmartwień producentów talent show telewizyjnej dwójki. W ostatnich dniach na nowych trenerów The Voice spadła fala krytyki. Na oficjalnych profilach programu pojawiły się krytyczne uwagi od internautów. Proszę o wysłuchanie naszych uwag. Uwagi dotyczą komentarzy jurorów, którzy ewidentnie psują program i występy uczestników. Co się dzieje z jurorami? Oni oceniają nie ludzi i występy, a repertuar. Wszystko wskazuje na to, że konieczne będzie wprowadzenie kolejnych zmian.